Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym będę pokazywał wam takie wybuchy, niespodziewane akcje również z Sylwestra, związane z fajerwerkami, także zapraszam was do odcinka, a także to będzie trochę zwiastun kanału, także zapraszam. pierwszego stycznia tego roku. Wtedy powstał mój pierwszy baner na YouTube. Fioletowy, ładny. Wtedy wbiłem też swoje pierwsze dwie subskrypcje. Zorganizowałem swój kanał, zweryfikowałem go i tak dalej. Rozwinąłem swój opis, dodałem emotki i tak dalej. Wtedy pożegnałem moje dwa kanały. Z kontentami gamingowymi oczywiście. Następnie mój awatar kanału się rozwijał. Lecz ostatecznie mógł być tylko jeden, ten najlepszy. Ale hola hola, miały być petardy.
Toppen utav toppen. Toppen utav toppen. Toppen utav toppen. Toppen utav toppen.